Polscy sportowcy z kryminalną przeszłością. 5. Artur Szpilka, zanim został gwiazdą boksu i MMA, spędził 1,5 roku w więzieniu. W wieku 19 lat został skazany za udział w bójce w jednym z nocnych klubów. W zakładzie karnym należał do tzw. grupy grypserskiej, która rządzi się własnymi zasadami, a za uderzenie strażnika dostał kolejny wyrok. 4. Jacek Murański, znany z ról aktorskich i kontrowersyjnych występów na galach Freak Fight, spędził 3 lata w więzieniu. Wyrok dotyczył pobicia poprzedniego właściciela domu, który Murański kupił na licytacji komorniczej. Gdy mężczyzna nie chciał się wyprowadzić, Murański postanowił przyspieszyć sprawę siłą. 3. Tomasz Hajto, były reprezentant Polski, ma na koncie dwa poważne konflikty z prawem. W 2004 roku niemiecki sąd skazał go za handel przemycanymi papierosami. 3 lata później w Łodzi, jadąc z nadmierną prędkością, śmiertelnie potrącił na pasach 74-letnią kobietę. 2. Andrzej Gołota, legenda polskiego boksu, w latach 90. uciekł do USA, by uniknąć procesu za bójkę w klubie nocnym. Przez lata media huczały o jego rzekomych powiązaniach z mafią pruszkowską i znajomości z jej legendarnym bossem Pershingiem. Plotki głosiły, że słynny bokser był nawet jednym z jego ochroniarzy. 1. Ryszard Forbrych, pseudonim Fryzjer, to centralna postać największej afery korupcyjnej w historii polskiej piłki nożnej. Jako szef zorganizowanej grupy przestępczej przez lata ustawiał wyniki meczów w kilku ligach, korumpując sędziów i działaczy. Jego działalność zniszczyła reputację całego polskiego futbolu.